Historia Kaina jest jedną z najbardziej intrygujących w Piśmie Świętym. Jako pierwszy syn Adama i Ewy dźwiga ciężar reprezentowania pierwszych pokoleń ludzkości. Ale co naprawdę stało się po tym, jak dopuścił się okropnego czynu wobec swego brata Abla? I jak znalazł żonę i założył rodzinę w pozornie pustym świecie? Pytania te od wieków intrygują uczonych i czytelników Biblii. Kim była ta żona Kaina? Czy oprócz dzieci Adama i Ewy byliby inni ludzie? Biblia dostarcza nam wskazówek, które po dokładnym zbadaniu prowadzą nas do zrozumienia kontekstu tej pierwotnej epoki. Z Księgi Rodzaju pięć cztery dowiadujemy się, że Adam i Ewa mieli synów i córki, co sugeruje, że Kain poślubił siostrę lub siostrzenicę. Na początku ludzkości praktyka ta nie wiązała się z implikacjami genetycznymi, które znamy dzisiaj. Narracja biblijna przedstawia Kaina jako człowieka, który poniósł głębokie konsekwencje swoich wyborów. Po zabiciu Abla Bóg go przeklina i naznacza, czyniąc go zbiegiem i wędrowcem. Znak ten, którego charakter pozostaje tajemnicą, jest symbolem oddzielenia, ale także Bożej ochrony przed tymi, którzy mogliby szukać zemsty. Nawet pod tą klątwą Kainowi udaje się ustatkować. Z Księgi Rodzaju cztery szesnaście siedemnaście wynika, że zamieszkał w krainie Nod, na wschód od Edenu, gdzie poznał swoją żonę. Z tego związku narodził się Enoch, a Kain zbudował miasto na jego cześć. Akt ten odzwierciedla zdolność człowieka do odporności, nawet pomimo ciężaru jego wykroczeń. Czy lubisz odkrywać te fascynujące historie o najwcześniejszych rozdziałach ludzkości? Zatem subskrybuj kanał już teraz. Znajdziesz tu bogate treści, które poszerzają twoje zrozumienie Pisma Świętego i wzmacniają twoją wiarę. Pozostaje nam zbadać, jak rozwinęły się te pierwsze pokolenia. Biblia, wspominając o synach i córkach Adama i Ewy, sugeruje szerszy ród, niż to podkreślały początkowe sprawozdania. To pomnażanie było niezbędne dla rozwoju ludzkości, nadając kształt społeczeństwom, które wyłoniły się później. Biblia opisuje niepokój Kaina po otrzymaniu boskiego przekleństwa, w obawie o swoje życie w obliczu ewentualnych mścicieli. W odpowiedzi Bóg umieszcza znak na Kainie, upewniając się, że nikt go nie zabije. Ten akt ochrony nie tylko chroni Kaina, ale także ukazuje Boże miłosierdzie, nawet w obliczu ciężkiego przestępstwa.
Ochrona ta rodzi zasadnicze pytanie, kim byli inni, których Kain tak się obawiał? Dotychczasowa narracja wspominała jedynie o Kainie, Ablu i ich rodzicach, Adamie i Ewie. Odpowiedź na to pytanie zaczyna pojawiać się w Księdze Rodzaju pięć cztery, gdzie tekst ujawnia, że Adam miał wielu innych synów i córki. Informacje te pomagają nam zrozumieć, jak ludzkość zaczęła się rozmnażać. Po osiedleniu się w krainie Nod Kain spotkał kobietę i założył rodzinę. Jego syn Enoch zapoczątkował nowe pokolenie. Na jego cześć Kain zbudował miasto, co było imponującym wyczynem dla kogoś, kto udźwignął ciężar klątwy. Ten akt budowania odzwierciedla nie tylko odporność Kaina, ale także jego pragnienie pozostawienia po sobie dziedzictwa, nawet pośród przeciwności losu. Intrygującą kwestią jest tożsamość żony Kaina. Tekst biblijny nie podaje szczegółowo jej pochodzenia, ale najbardziej akceptowaną hipotezą jest to, że była jedną z sióstr Kaina. Na początku ludzkości małżeństwo między bliskimi krewnymi było konieczne i społecznie akceptowalne, aby zapewnić pomnażanie populacji. Co więcej, długie życie patriarchów umożliwiło współistnienie wielu pokoleń i przyczynianie się do wzrostu populacji. Inna perspektywa sugeruje, że Bóg mógł stworzyć innych ludzi oprócz Adama i Ewy, tworząc od początku większą populację. Teoria ta stara się powiązać relację biblijną z odkryciami archeologicznymi i dowodami antropologicznymi, które wskazują na istnienie innych społeczności ludzkich w starożytności. Choć intrygujący, pogląd ten ma charakter spekulacyjny i nie znajduje bezpośredniego wsparcia w świętym tekście. Małżeństwa pomiędzy bliskimi krewnymi są szeroko opisywane w Piśmie Świętym. Oprócz Kaina, innymi przykładami są Abraham i Sara, którzy byli przyrodnim rodzeństwem. W tamtym czasie takie związki nie niosły ze sobą takiego samego ryzyka genetycznego, jakie pojawiłoby się później. Praktyka ta została zakazana dopiero wiele stuleci później wraz z wprowadzeniem prawa mojżeszowego, które wprowadziło szczegółowe zasady dotyczące stopni pokrewieństwa dozwolonych w małżeństwie. Budowa miasta Enoch przez Kaina również ilustruje ważny postęp społeczny i kulturowy. To działanie pokazuje, jak nawet pod Bożym Sądem potomkowie Adama zaczęli tworzyć bardziej zorganizowane struktury, wyznaczając początek istniejących społeczności. Miasto nie tylko zapewniało schronienie Kainowi i jego rodzinie, ale także symbolizowało przystosowanie się ludzkości i przetrwanie w niesprzyjających warunkach.
Istnienie wielu synów i córek Adama i Ewy, o którym mowa w Księdze Rodzaju pięć cztery, potwierdza pogląd, że ludzkość szybko się rozwijała, umożliwiając pojawienie się nowych rodzin i społeczności. Do tego wzrostu przyczyniła się również długowieczność wczesnych ludzi, umożliwiając jednoczesne życie kilku pokoleniom. Czynniki te pomagają wyjaśnić, w jaki sposób Kain znalazł żonę i miał potomków. Zrozumienie kontekstu kulturowego i historycznego tamtych czasów jest niezbędne, aby odkryć widoczne luki w relacji biblijnej. Badając te możliwości, zaczynamy lepiej rozumieć dynamikę pierwszych pokoleń ludzkości i boski plan rozmnażania rodzaju ludzkiego. Małżeństwo między krewnymi, jak w przykładzie Izaaka i Rebeki czy dzieci Noego, odzwierciedla praktyki kulturowe i specyficzne potrzeby pierwszych pokoleń ludzkości. Związek Izaaka z Rebeką został starannie zaaranżowany przez Abrahama, który starał się zachować rodowód rodzinny i zadbać o to, aby jego syn poślubił osobę wyznającą podobne wartości. Narracja zawarta w Księdze Rodzaju dwudziestej czwartej ilustruje wiarę w boską interwencję, czego dowodem jest sposób, w jaki Rebeka została wybrana przy studni, co potwierdza Bożą opatrzność w tych małżeństwach. Naszym celem jest dostarczanie Ci bardziej fascynujących historii z Biblii. Jeśli chcesz nas wesprzeć w dalszym tworzeniu tej specjalnej zawartości, użyj poniższego przycisku super podziękowań. Twój wkład jest niezbędny do rozwoju kanału i abyśmy mogli dzielić się z Tobą jeszcze większą wiedzą biblijną. Dziękuję bardzo za wsparcie. Po potopie synowie Noego znaleźli się w podobnej sytuacji. Przy ograniczonej populacji małżeństwa między bliskimi krewnymi były niezbędne do wypełnienia boskiego mandatu dotyczącego rozmnażania się i zaludniania ziemi, jak opisano w Księdze Rodzaju dziewięć. Praktykę tę uznano za niezbędną i uzasadnioną w kontekście odrodzenia ludzkości. W miarę upływu czasu i zwiększania się populacji Bóg wprowadził prawa regulujące związki rodzinne. Prawo mojżeszowe opisane w osiemnastym rozdziale Księgi Kapłańskiej ustanawia wyraźny zakaz zawierania małżeństw między bliskimi krewnymi. Zasady te odzwierciedlają Bożą troskę o ochronę ludzkości i uniknięcie negatywnych konsekwencji chowu wsobnego, takich jak ryzyko genetyczne i społeczne. Przepisy te pojawiły się około dwa tysiące pięćset lat po stworzeniu Adama i Ewy i wyznaczają znaczący punkt w ewolucji praktyk rodzinnych i społecznych.
Podkreślają także troskę Boga w prowadzeniu ludzkości, dostosowując jego instrukcje do zmieniających się warunków populacyjnych i kulturowych. Pomimo różnic w interpretacjach i debatach na ten temat, akceptacja Słowa Bożego pozostaje główną zasadą. Uważa się, że szacunek dla tradycji i zaufanie woli Bożej mają fundamentalne znaczenie dla zrozumienia Bożego celu w historii ludzkości i Jego praw. Dziękujemy, że podążacie z nami tą podróż. Subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Stale dowiaduj się więcej o głębi Słowa Bożego.